Moi drodzy, rzeczywiście kończymy tę rekolekcję i mam taką świadomość, że czasami tak przejdziemy tylko troszkę po tych tematach, które są bardzo ciekawe, bardzo niezwykłe, ale też i pozwalające nam znaleźć właściwą perspektywę i logikę naszego procesu wiary, bo przypomnę, że w tych rekolekcjach mówimy, że wiara jest procesem, który się ciągle dynamizuje, że we wierze możemy się też cofnąć i wiarę też możemy porzucić. I nieraz mamy taki dylemat, że wydaje się nam, że przechodzimy przez takie etapy, gdzie staramy się być wierni Panu Bogu. Jesteśmy ludźmi wiary, przyznajemy się do tego, przychodzimy na Eucharystię, uczestniczymy w niej, ale coś się w moim życiu rozwala. Doświadczam jakiejś nowej grzeszności, nie radzę sobie z moją rodziną też, właśnie zwłaszcza ci, którzy jako może młodzi ludzie porzucają też wiarę notorycznie. Nie jestem dla nich autorytetem i w ogóle przerażam się tym wszystkim, co dzieje się też w moim otoczeniu, czy też w świecie właśnie, który też podlega pewnej destrukcji. I pojawia się jeszcze taka myśl, że oto mój sąsiad, przysłowiowy oczywiście, który kpi z Boga, który jest publicznym grzesznikiem, który, że tak powiem, ma, uczestniczy w nieuczciwościach i to widać, ale po prostu jest dosyć zaradny, cwany i w ogóle nawet współczujący mi, że jestem takim katolikiem, a on nie musi i jakoś jemu jest lepiej. Wszystko się powodzi, wszystko wychodzi. Czy to jest związane z tym, że jemu też Pan Bóg błogosławi, a mi wiernemu nie? Pojawiają się takie pytania. Otóż musimy wiedzieć, że i ten przysłowiowy sąsiad też jest na jakimś etapie wiary, może na tej znikomej albo w ogóle ją porzucił, ale Pan Bóg na pewno nie błogosławi mu. Bo Pan Bóg nie może błogosławić grzechowi. Grzech zatrzymuje błogosławieństwo Boże. I w związku z tym ten przysłowiowy sąsiad jest na innym etapie, który nazywamy dopustem Bożym. Pan Bóg dopuszcza we wolności człowieka, że może on podejmować swoje osobiste decyzje, które nawet zamkną go na niego samego, na Boga.
Więc nie zazdrośćmy tej sytuacji osobom, którym się pozornie dzieje dobrze, które pozornie nie cierpią, bo jak powiedział Jan Paweł drugi, cierpienie dzisiaj przybiera tysiące obliczy i nie ma osoby, która by nie przechodziła przez swoisty proces właśnie, że tak powiem, oczyszczenia i cierpienia swoistego, które właściwie musi dobrze rozpoznać i dobrze skorelować z łaską Bożą. To znaczy, żeby nie, nie poddać się jej na zasadzie właśnie tego, o czym mówiliśmy, jakiegoś zamknięcia, jakiegoś poczucia skrzywdzenia, czy też poczucia właściwie no, takiego odejścia od Pana Boga, bo skoro w moim życiu się nic nie dzieje mimo mojej wierności, to znaczy, że Pan Bóg o mnie zapomniał. Pan Bóg, jak mówi święta Teresa Wielka, właśnie w chwilach takich posłuch, takiej ciemności, takiej pustyni jest bardzo blisko nas, ale musi też nas przeprowadzić przez takie próby wiary, żebyśmy Go szukali z pobudek nadprzyrodzonych, żebyśmy, jak wczoraj powiedziałem, nie zamknęli się w myśleniu Judasza, w myśleniu faryzeuszów. Musi nas pobudzić do silniejszej motywacji, żebyśmy Go poszukiwali samego dla siebie i żebyśmy nie byli zadowoleni już z naszego ciepełka wiary. I dlatego od czasu do czasu myślę, że w sposób taki właściwy dla nas Pan Bóg przeprowadza nas właśnie przez takie oczyszczenia bierne. Święta Teresa Wielka mówi, że człowiek przechodzi przez takie sześć komnat, ale nie wszyscy przejdą przez te wszystkie sześć. Są niektórzy święci, którzy są jakby w swojej determinacji relacji z Panem Bogiem właśnie przez takie próby przeprowadzeni, ale my właściwie często zostaniemy na etapie właśnie takich małych prób, bo Pan wie, żebyśmy ich nie przetrzymali. Kiedy fascynujemy się wielkimi świętymi, jak Jan Paweł drugi, jak siostra Faustyna, jak Matka Teresa z Kalkuty, to właściwie widzimy w nich taką determinację, która właśnie powodowała to, że wielokrotnie oni są dla nas przykładem takiego radykalizmu ewangelicznego, podjęcia bardzo ostrej walki właśnie o życie wewnętrzne i troskę o innych. Ale właściwie do takich wielkich zadań być może Pan Bóg nas nie będzie powoływał, ale zaprosi nas do zadań zgodnych ze stanem, z naszymi obowiązkami, naszymi zdolnościami.
Oczywiście może nas wprowadzić dużo lepsze stany, ale nie zawsze jesteśmy na to otwarci. Jednak właśnie przez realizację zwyczajnych, prostych zadań, jakim jest wprowadzanie pewnego rodzaju dobra do tego świata, a nie egoizmu i pychy. I właśnie cnoty miłości, cnoty wiary i nadziei, która wyraża się nie tylko w tym, żebyśmy przychodzili w niedzielę na mszę świętą, bo oczywiście to jest piękna cnota uwielbienia Boga, ale chodzi też o cnotę miłości w codzienności. Czy to, że rano umyjemy zęby, że zrobimy śniadanie dla dzieci, że uśmiechniemy się, mąż się uśmiechnie do żony, że przepuścimy kogoś na pasach. To wszystko są elementy miłości, dobra, które wprowadzamy nie tylko w ład społeczny, który wynika z naszej osobistej kultury, ale jest cnotą miłości. I im więcej tego dobra ludzie by wprowadzali w sobie nawzajem, tym naprawdę ten świat żyłby właśnie łaską, która by była zakorzeniona w tym świecie. Jednak widzimy i boimy się, że ludzie, którzy myślą hiperegoizmem, mogą zdeterminować ten świat i obok nas dzieje się ten niepokój, bo widzimy wojny, bo widzimy egoizm, który często właściwie z nimi sobie nie potrafimy poradzić. Ale moi drodzy, musimy wiedzieć, że we wspólnocie Kościoła żyjąc, będziemy jeszcze narażeni na większe próby. Katechizm Kościoła Katolickiego w sześćset siedemdziesiątym piątym punkcie o tak zwanej ostatniej próbie Kościoła mówi, że przed przyjściem Chrystusa Kościół musi przejść przez końcową próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Czytam cytat. Prześladowanie, które towarzyszy jego pielgrzymce przez ziemię, odsłoni tajemnicę bezbożności. Ale Kościół wejdzie jedynie do Królestwa przez ostateczną Paschę, w której podąży za swoim Panem w Jego śmierci i Jego zmartwychwstaniu. Moi drodzy, jeżeli będziemy trzymać się Kościoła jako wspólnoty, będziemy korzystać z łaski sakramentów i będziemy się tutaj wewnętrznie umacniać, to niezależnie od tego, kiedy Pan przyjdzie, my wygramy właśnie ten proces zjednoczenia, bo cały czas będziemy mieli go napiętego, będziemy na tej uwadze. I jeszcze jedna myśl z punktu sześćset siedemdziesiątego siódmego, że Królestwo Boże wypełni się wprawdzie przez Kościół, ale nie przez jego historyczny triumf, tylko zgodnie z jego stopniowym rozwojem, ale ostateczne Królestwo się wypełni przez zwycięstwo Chrystusa, który przyjdzie, kiedy będzie chciał.
Moi drodzy, dlatego nie martwmy się, że Kościół, który ma być triumfujący, może stać się małą wspólnotą. Jak powiedział papież Benedykt, że w tej tajemnicy nieprawości wiele ludzi może opuścić Kościół, ale ten, który będzie trwały i który będzie żywy, będzie tym miejscem, w którym będziemy mieli ciągłą osobistą relację z Chrystusem. I niezależnie od tego, czy to będzie Kościół triumfujący, czy mały we wspólnocie, on nie będzie ostatecznym znakiem triumfu. Chrystus przyjdzie niezależnie od Kościoła i po prostu wtedy rozwiąże, jak mówi katechizm, końcowy etap, właśnie kosmiczny temat właśnie całego wszechświata. I moi drodzy, to jest dowód na to, że ten wszechświat też jest w procesie, że ten proces też się zakończy. Ale koniec świata, niestety, moi drodzy, dla każdego z nas będzie z chwilą naszej osobistej śmierci, kiedy nie doczekamy przyjścia Chrystusa. I właśnie dlatego jesteśmy powołani, żeby tego momentu nie przegapić, żeby ten moment był na tyle dla mnie ważny, żeby podążając za zwycięskim Chrystusem już teraz, właśnie podejmować te czyny miłości, które pozwolą mi zrealizować naturalną, powiedziałbym, drogę świętości. Kiedy Jezus Chrystus stoi przy wielkiej skarbonnie przy świątyni jerozolimskiej, widzi, jak uboga wdowa wrzuca dwa małe pieniążki i on mówi wobec tam wszystkich zgromadzonych, że ta kobieta wrzuciła najwięcej, bo po prostu całe swoje własne mienie, niż ci, którzy tu wrzucali nawet duże, wielkie sumy. I myślę, moi drodzy, gdybyśmy tą analogię zastosowali do naszego życia duchowego, to nieraz nasze życie wiary przypomina takie dwa małe pieniążki ubogiej wdowy. Moglibyśmy powiedzieć, gdybyśmy je skonfrontowali z wielkimi pieniędzmi wartościowymi, czy wartością wielkich życiorysów życia duchowego. Gdybyśmy powiedzieli, gdybyśmy mieli tak pięknie jak Jan Paweł drugi czy Matka Teresa z Kalkuty, to po prostu wtedy bylibyśmy predysponowani, żeby doświadczyć tej obecności Pana Boga. A Pan Bóg mówi nie. Realizuj to życie duchowe zgodnie z Twoim stanem. I nawet jeżeli świat nie będzie wiedział o Twoim istnieniu, jeżeli Twoje życie dzisiaj będzie przypominało osobę, która ciągle walczy z tą samą grzesznością, z tą swoją bezradnością, to po prostu, jeżeli to będziesz czynił szczerze, jak pokorny celnik, który przynosi właśnie swoją duszę do Boga i mówi: Panie, zlituj się nade mną, bądź, prowadź mnie, dawaj mi zawsze wskazówki, to to życie duchowe, które jest warte te dwa małe grosze, Pan Bóg może przelicować.
I to przelicowanie będzie takie, że moje życie tu w Świebodzinie przeżyte przez całe, przez cały okres właśnie mojego dojrzałego życia wiary będzie równe życiu, życiorysowi papieża Jana Pawła drugiego. Bo Pan Bóg inaczej patrzy. I proszę nie myśleć, że dopiero wtedy, gdy sobie poradzę ze swoją słabością, grzesznością, dopiero wtedy będę jakby mogła podjąć jakieś lepsze rzeczy. Być może nigdy nie będziesz mógł podjąć. I to, że cały czas będziesz obracał właśnie swoje życie w tym temacie, ale realizować ścieżkę dobra, to pozwoli ci na piękne zjednoczenie się z Panem Bogiem. Moi drodzy, dzisiaj chciałem pokazać jeszcze pewien jeden bardzo ważny mechanizm, który mówi, że nie opłaca się, nie opłaca się żyć w grzechu, grzeszyć i myśleć w kategoriach, że może kiedyś będzie mnie stać na lepszą relację z Panem Bogiem, a dzisiaj sobie pofolguję, dzisiaj nie muszę analizować życia Bożego, nie muszę w nie wchodzić, mogę być grzesznikiem, robić co chcę, a potem może na samym końcu kiedyś się nawrócę. Pokutuję nieraz takie myślenie. I dzisiaj też chcemy pokazać, że właśnie wchodząc w cały radykalizm ewangeliczny, Pan Bóg może mnie przeprowadzić przez trudne próby wiary. Maksymilian Maria Kolbe, wspaniała postać Kościoła przedwojennego, można powiedzieć jedna z najbardziej szlachetnych jednostek w Polsce, człowiek, który zbudował największy klasztor w Niepokalanowie w Europie, który wyjeżdżał do Japonii bez znajomości języka japońskiego, żeby głosić Ewangelię właśnie w tamtejszym środowisku, który wydawał milion egzemplarzy Rycerza Niepokalanej, nazywając się, znaczy nazywali go szaleńcem Niepokalanej, dlatego że tam zapisywał ważne prawdy Boże i tłumaczył na język prosty właśnie wszystko, co było związane z interpretacją ewangeliczną. Nawet jechał, żeby zobaczyć i podpatrzyć pierwsze przekazy telewizyjne na olimpiadzie w Berlinie, żeby ewentualnie może zapoznać się z tą technologią i później ją zaprzątnąć właśnie do ewangelizacji. I proszę zauważmy, bo znamy ten życiorys, że tak szlachetnej jednostki, która oddała swoje życie Panu Bogu totalnie, opatrzność Boża nie ratuje.
Moglibyśmy mieć pretensje i nieraz mamy pretensje, dlaczego, Panie Boże, przez moją wierność tutaj mi nie pomagasz, nie dajesz mi zdrowia, nie dajesz mi tej łaski, o którą proszę i właśnie dlatego się gniewam na Ciebie. Ale czy Maksymilian Kolbe nie miałby powodu, żeby się bardziej gniewać, bardziej przeżywać postawę zamknięcia, skoro w tym Auschwitz, w obozie koncentracyjnym przeżywa straszliwą hekatombę, ale jak mówi historia, umacnia swoich braci, odprawia tam tajne msze święte, no i w, w końcu dochodzi do tego dramatycznego wydarzenia, kiedy idzie na śmierć za Franciszka Gajowniczka, który rozpacza, że po prostu został wybrany po ucieczce jednego z więźniów. Moi drodzy, Maksymilian Kolbe, kiedy mówimy tutaj w tych rekolekcjach o przejściu przez tak zwane komnaty, przez które człowiek przechodzi, analizatorzy życia wewnętrznego mówią, że Maksymilian Kolbe doświadczył tego ostatecznego, takiego szóstego mieszkania, w którym dusza ludzka, jeżeli się pojawi i która bardzo chce i pragnie Pana Boga, przechodzi przez ostateczną próbę, w której albo totalnie zawierza Panu Bogu w ciemności, nie mając już żadnych innych oparć, albo totalnie od Niego odchodzi i zamyka się, że tak powiem, w totalnej rozpaczy. Czy wyobrażamy sobie, że idąc do celi śmierci, Maksymilian Kolbe, którego nikt nie uratował, który nie wyszedł z obozu Auschwitz, gdzie wykupywano ludzi i można było znaleźć jakąś zbiórkę społeczną, żeby wykupić taką szlachetną jednostkę, która by się przydała po wojnie. Maksymilian Kolbe jest odarty w momencie, kiedy idzie do celi śmierci z niemożności odprawiania mszy świętej, z godności człowieka, jest tylko numerem, właściwie nie ma żadnego oparcia, a co więcej, nawet jest odarty z fizjologicznej śmierci, dlatego że więźniowie po takim wyczerpaniu żyli właściwie bez jedzenia i bez picia w tym bunkrze głodowym przez dwanaście dwadzieścia cztery godziny, a Maksymilian Kolbe przez około dziesięć dni. I właściwie nie umarł, tylko jeden z hitlerowców, Fritz, który podchodzi do niego zastrzykiem fenolu, właściwie na, na zasadzie rozkazu, dobija go i jest ten zapis słynny, który mówi o tym, że po niemiecku do niego krzyczał: nie patrz na mnie, nie patrz! Dlatego, że wzrok Maksymiliana Kolbego był wzrokiem wielkiej miłości i pogodzenia się absolutnie z tą całą wewnętrzną, skomplikowaną sytuacją.
Nieraz mamy pretensje do Boga. Dlaczego mnie przeprowadzasz przez taką próbę? Dlaczego jestem w sytuacji, w której nie rozumiem tego, co się dzieje? Czyż Maksymilian Kolbe, który za chwilę nie był człowiekiem, bo został, że tak powiem, przepalony właśnie w piecach krematoryjnych, ale w pewnym chichocie historii, że tak to ujmę, zostaje wobec tej duszy przeprowadzony proces beatyfikacyjny, na którym zeznaje Franciszek Gajowniczek, mówiący o tej sytuacji pójścia za niego, ale też i w późniejszym procesie kanonizacyjnym. Musimy wiedzieć, bracia i siostry, że jeżeli Kościół kogoś ogłasza błogosławionym czy świętym dla kultu totalnego, to znaczy, że ta osoba na pewno jest zjednoczona z Bogiem. Maksymilian osiągnął cel swojej wiary, zjednoczenie przeobrażające. Nie trzeba się za niego modlić. Nie trzeba ofiarowywać za Maksymiliana mszy świętej. Można przez jego wstawiennictwo prosić, czego doświadczamy właśnie bardzo szczególnego udziału tej duszy w Trójcy Przenajświętszej. Moi drodzy, i w tym samym czasie, w tym bardzo specyficznym zestawieniu na koniec tych rekolekcji, chcemy pokazać postać, która żyła obok Maksymiliana Kolbego w przenośni, komendanta obozu oświęcimskiego Rudolfa Hissa, który właściwie jako przykładny ojciec, mąż, kochał dzieci, kochał żonę i który jednocześnie dokonywał eksterminacji, bo to on uposażył właśnie Auschwitz, obóz w te krematoria i właściwie wykonywał rozkazy, ale też zgodnie ze swoją wolą właśnie eksterminacji wszystkich więźniów, którzy tam trafiali. W tym roku powstał film pod tytułem Strefa Interesów, gdzie można zobaczyć paradoksalnie właśnie życie Rudolfa Hissa, które jego willa stała obok właśnie murów obozu Auschwitz. I proszę sobie wyobrazić, że po wyzwoleniu obozu Rudolf Hiss ucieka do strefy angielskiej, ale zostaje tam złapany i przekazany polskiemu trybunałowi, który sądzi go w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i podejmuje jedyną słuszną karę, śmierć przez powieszenie, które się dokonało szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, bardzo blisko jego willi.
Moi drodzy, ale wcześniej Rudolf Höss pisze w celi śmierci wielki list do Polaków, przepraszając siebie, znaczy przepraszając Polaków za siebie i za to, że dał się omamić nazizmowi i że doświadczając bardzo pięknego, można tak powiedzieć, ludzkiego traktowania go w celi, pisze, że ma przegrane życie i że prosi Boga o przebaczenie i prosi o spowiedź świętą. Ojciec Władysław Lohman, który reprezentował jezuitów i z którym się spotkał Rudolf Höss w czasie, gdy odwiedzał swoich więźniów, przechodząc przez druty, właściwie Höss mu przykładał lufę pistoletu do głowy, kiedy ten w języku niemieckim prosił go o ocalenie, bo on przychodzi z chlebem do swoich współbraci i prosi o to, żeby on ich wypuścił. Höss wtedy pamiętał to wydarzenie i dlatego prosił o to, żeby ten przyszedł do jego celi śmierci i prosił o spowiedź świętą. Istnieją świadkowie, którzy widzieli i to się potwierdza, to świadectwo, że także ojciec Władysław Lohman przyniósł wiatyk i zaopatrzył go i udzielił mu rozgrzeszenia. Bracia i siostry, czy rozumiemy, co to znaczy znak widzialnej, niewidzialnej łaski, kiedy kapłan nie mocą osobistą, ale wypowiada słowa wobec kogoś, kto staje w prawdzie, nawet najgorszej prawdzie i mówi: przepraszam za moje grzechy i proszę o rozgrzeszenie. Kiedy kapłan wyciąga rękę i mówi: udzielam Ci rozgrzeszenie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, następuje akt przebaczenia. Czy to jest możliwe, że Pan Bóg w swoim wielkim miłosierdziu, w sanktuarium miłosierdzia, w którym jesteśmy, tę prawdę nieustannie powtarzamy, mógłby w procesie zjednoczenia otworzyć się na duszę Rudolfa Hössa, który za chwilę nie był człowiekiem, bo dokonała się kara sprawiedliwa, ale przed tą karą prosił, jak łotr na krzyżu: Jezu, wspomnij za mną, bo w swoim życiu przegrałem coś bardzo istotnego. A Jezus przecież powiedział: dziś ze mną będziesz w raju. Czy to jest możliwe, że dusza Rudolfa Hössa razem z Maksymilianem Kolbe mogą mieć udział w Trójcy Świętej? Nie potrafię na to odpowiedzieć. Bracia i siostry, ale być może, i to jest spekulacja właśnie wobec której każdy z nas jest bezradny, kiedy święty Tomasz mówi, że Pan Bóg ma dwie rozbudowane cechy. Jedna to jest miłosierdzie, miłość, ale druga sprawiedliwość. To być może, że Pan Bóg już trochę opowiadając poza właśnie teologią powie: Rudolfie, Może tak powie do każdego z nas: Magdaleno, Mario, Rafale, Władysławie, Stanisławie, bo tak będzie się na nas otwierał. Powie, jak dobrze, że właśnie w tym ostatnim momencie swojego życia chciałeś się na mnie otworzyć i uznałeś mnie za Pana, Boga, właśnie do którego zdążysz, zdążasz. Ale ja przez całe życie się o Ciebie pytałem, czy nie widziałeś mnie tam w obozie w Auschwitz, kiedy codziennie wyciągałem do Ciebie ręce i mówię, kochaj mnie, a Ty mnie zabijałeś. Nie widziałeś mnie tam? Istnieje takie opowiadanie, które mówi, że z chwilą, kiedy uciekł jeden chłopak z obozu z Auschwitz, wyciągnięto cały blok na zewnątrz i wtedy powieszono właśnie dwóch mężczyzn, którzy dogorywali, i jeden z wątpiących powiedział tak: gdzie jest teraz Bóg? Gdzie jest Bóg? A drugi, który wierzy, mówi do niego: wiesz, gdzie jest teraz Bóg? Tam wisi na szubienicy z tymi mężczyznami, bo Pan Bóg już raz został powieszony. Może w kontekście tego wydarzenia odkryjmy, że Pan Bóg powie: kochałem Cię, ale Ty mnie zabijałeś. I w związku z tym ten wielki bufor Twojego strasznego egotyzmu, egoizmu, Twojego zafascynowania się faszyzmem spowodował, że nie zauważyłeś prawie dwóch milionów ludzi, którzy mogli pięknie żyć na tej ziemi, mogli wnosić wiele dobra. Może niektórzy mogliby się potępić przez swoje własne wybory, ale to wszystko stanowi jakiś bufor właśnie, za który Ty jesteś odpowiedzialny, bo Ty wprowadziłeś nie miłość, tylko grzech, tylko nienawiść, tylko śmierć. I musisz to oczyścić w jakimś procesie. Teologia życia wewnętrznego i eschatologiczna mówi, że dusza ludzka, która przechodzi przez granicę śmierci, nie może już podejmować decyzji. Może tylko oczekiwać na miłosierdzie Boże według logiki Boga albo na pomoc Kościoła pielgrzymującego, który korzysta ze środków zbawienia, jakim dał nam Jezus Chrystus na krzyżu, i poprzez modlitwę, przez akt duchowy, przez zanurzenie w ofierze mszy świętej możemy wyprosić łaskę zupełnego odpustu, taką, jaką dzisiaj będziemy wypraszać na zakończenie tych rekolekcji pod zwyczajnymi warunkami. Czy rozumiemy to, że przez zwyczajny akt modlitwy, którą odmówimy w intencji Ojca Świętego, przez naszą Komunię Świętą, przez naszą spowiedź, możemy dzisiaj wyprosić łaskę odpustu, czyli tego buforu, który zniknie pomiędzy tym, że Pan Bóg jeszcze nie może się w pełni zjednoczyć, ani dusza z Nim, bo po prostu ten bufor trzeba po prostu zniszczyć.
Bracia i siostry, chciałbym zadać pytanie, po co mamy czekać na jakieś oczyszczenie po naszej śmierci? Po co? Lepiej żyjmy tak pięknie w życiu wewnętrznym i codziennym, żebyśmy podejmowali zwyczajne czyny miłości. Jak to zapisał bardzo pięknie jeden z ojców pustyni, który doświadczał właśnie takiego pokoju ducha. Napisał w swoim pamiętniku: cóż za cud, noszę wodę, rąbię drzewo. Cóż za cud, wstaję rano, cieszę się błogosławieństwem, jest piękny dzień, mam co zjeść, przeżywam swoje choroby i cierpienia, ale ofiarowuję je Panu Bogu, bo wiem, że Pan Bóg dobrze mnie w nich przeprowadzi też. Cieszę się, że mogę błogosławić, a nie przeklinać, że mogę się dobrze odzywać do drugiej osoby, że nie jestem gderliwy, że, że kocham, a nie nienawidzę. To jest zwyczajny, prosty cud, ale on będzie materią naszej codziennej świętości, która ma nas przeprowadzić w tym procesie wędrówki naszej osobistej duszy do Pana Boga, żeby nie wprowadzać niepokoju, a zwłaszcza skutków grzechów. I to jest właściwy kierunek, wektor, o który Pan nas ciągle prosi. Dzisiaj zachęcam Was, bracia i siostry, żebyśmy przeżywali to na poziomie takim, jakim jest możliwy. Nie od razu uda się nam wszystko zrealizować, ale Pan Bóg nas zna i jeżeli będziesz wstawać nawet z pustymi rękoma i powiesz: Panie, tak naprawdę ja tylko mogę Ci ofiarować paradoksalnie moją słabość, moje grzechy, moją bezradność, ale przyjmij to jako te słabe monety, które wrzucam do tej niebiańskiej skarbonki. Pan Bóg może to przelicować. I tym żyjmy, i taką nadzieją trwajmy. I cieszmy się, że właśnie w taki sposób możemy budować jedność z Panem Bogiem.